Cześć, ja jestem Julka i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zabiorę Was na dzień ze mną i ogólnie co? Będę czytać w tym dniu Wilki się czają. Prawdopodobnie przeczytam albo tylko tą jedną książkę, albo w ogóle nawet jej nie skończę, bo zaplanowałam ją zacząć dopiero wczoraj, bo wczoraj skończyłam Żniwo, czyli trzeci tom Kosiarzy. Prawdopodobnie coś o tym też dzisiaj powiem, skoro tak wczoraj to skończyłam dopiero co. Więc jestem na świeżo i co? I dzisiaj będę czytać to. W audiobooku słucham sobie Nocne godziny Marty Bijan i też dzisiaj na pewno to skończę, bo została mi chyba godzina audiobooka, coś takiego. Więc cóż, ja jadę właśnie na zakupy i zapraszam do oglądania. Okej, z racji, że mamy dziś już godzinę 15, ja niestety jeszcze nic nie przeczytałam kompletnie, bo dopiero wróciłam z zakupów, stawiłam sobie drugie pranie, zaczęłam gotować obiad, także póki co, no, czytanie, a ja 1-0. No ale może opowiem Wam chociaż na razie o tym żniwie trochę, chociaż no jak ja wspominałam właśnie już na chyba w poprzednim chyba filmie mówiłam, że ja nie lubię za bardzo mówić o kolejnych częściach po prostu jakiejś trylogii albo ogólnie czegoś wielotomowego. No ale tutaj takie szybkie, tylko może wspomnę tylko szybko o tej książce coś. Ogólnie mega mi się podobała, jak ogólnie cały cykl kosiarzy. Z tym, że to zakończenie było ogólnie takie dla mnie bardzo logiczne, bardzo przyjemne. Fajnie mi się to czytało, bo jednak no nie było tam żadnych takich niedomówień. Było taki otwarty świat, nam trochę zostawia autor. Ja takiego otwartego świata na sam koniec też nie jestem wielką fanką, aczkolwiek tutaj mi się to podobało. Podobało mi się to, że sobie mogę sama gdzieś tam się domyślać, no jak to się dalej potoczy, te no, losy naszych głównych bohaterów. No ale ogólnie myślę, że tak, że zakończenie było fajne, ale nie zrobiło na mnie takiego wrażenia, jak sądziłam, że zrobi po przeczytaniu gdzieś tam opinii na Goodreadsie na przykład. Myślałam, że to będzie coś bardziej wow, coś bardziej takiego, co mną wstrząśnie, też mi się za bardzo nie podobało Ogólnie to, jak zakończono cały wątek kosiarza Goddarda. Nie wiem, czy tak się czyta jego imię, więc tak, więc nie podobało mi się trochę, jak to się zakończyło, bo jednak on był taką postacią w tej książce, no takim był złolem tutaj, no był złolem, no nie ma co tutaj ukrywać i myślę, że tutaj bardzo dużo było poświęcone jemu, a trochę za mało jak dla mnie na zakończenie było tego, w sensie no za mało było w tym zakończeniu, jeżeli chodzi o jego osobę i tego mi trochę tak brakowało. Też troszeczkę, no ta końcówka właśnie, ja tutaj nie chcę spoilerować w żadnym wypadku, ale trochę mi się też nie podobała końcówka z tym właśnie jakby z nim, ale też nie do końca z nim, trochę z tym, co zrobiła na koniec kosiarz Rand. To trochę mi się nie podobało, bo nie zostało to do końca wyjaśnione, w zasadzie w żadnym wypadku to nie zostało wyjaśnione. My się możemy domyślać, co tam się stało, jeżeli chodzi o to, co ona zrobiła, ale no nie wiem. Nie wiem, jakoś to tak mnie nie kupiło mi to do końca. Ogólnie cała książka była świetna i no tak jak mówię, no bardzo mi się podobał zamysł tego, jak ta historia została skończona, że to nie było jakoś na siłę ciągnięte, że ta książka nie była taka, że ciężko było przez nią przebrnąć, bo nie wiem, wszystko już się wydarzyło. No nie, tutaj naprawdę się fajnie dużo wszystkiego działo. No i myślę, że fajne zakończenie tej trylogii. Ja sobie muszę koniecznie kupić na pewno Pokłosie, bo jestem ciekawa ogólnie tych, z tego co ja czytałam tam w opisie, to chyba są ogólnie jakieś tam z Kosodomu historie. Jestem ich mega ciekawa i na pewno kupię sobie tę książkę. No ale póki co trylogia, no za mną, na pewno będę ją polecać, na pewno trafi do ulubieńców tego roku, także tak, na pewno mega polecam. Warto się z nią zapoznać i no jak zaczniecie czytać pierwszy tom, no to musicie liczyć się z tym, że od razu będziecie chcieli czytać drugi, trzeci, więc najlepiej sobie kupić od razu całą trylogię, bo no przez te książki po prostu się tak płynie, one tak zachęcają. Ja jak na przykład skończyłam Thunderheada, czyli drugi tom, nie chciałam zaczynać od razu tego, a jednak tak mówię, no nie, tak to się skończyło, że muszę po prostu się dowiedzieć, co tam będzie dalej. No i nie żałuję w sumie, że zaczęłam czytać ten drugi tom, chociaż czytałam go ogólnie długo, bo chyba około półtorej tygodnia. Na mnie to jest naprawdę mega długo, ale też miałam dużo pracy, więc może dlatego. W każdym razie warto się zapoznać. No i może w sumie jeszcze tak mega luźno powiem tylko na razie o tych nocnych godzinach Marty Bijan, bo ja sobie to słucham w audiobooku, została mi chyba jeszcze godzina, tak jak mówiłam zresztą na początku filmu, bo też jeszcze nie <laughs> przesłuchałam dalszej części, ale w sumie stwierdziłam, że na ten moment powiem Wam, co o tym myślę, bo podejrzewam, że ta końcówka będzie taka mocna, że mnie wgniecie po prostu w fotel i nie będę wiedziała, co się ze mną dzieje, więc żeby może nie pogubić jakichś tam wątków, no to teraz już trochę powiem o tej książce.
Co? No, po pierwsze, sam audiobook genialny. Ja chyba jeszcze nie słyszałam nigdy tak dobrze, tak perfekcyjnie wykonanego audiobooka. Po pierwsze ta muzyka w tle, dająca taki klimat tego w ogóle, no tego zamczyska, w którym to się wszystko dzieje. Po drugie, wielu lektorów, no to też robi mega robotę, no bo odróżniamy automatycznie te postacie od siebie. No tak naprawdę nawet jak kiedy rozmawiają przez telefon, to słychać, że to jest rozmowa przez telefon, a nie tak jak wiecie, normalnie lektor by czytał po prostu dialog. Więc sam audiobook jest dopracowany w 100% i ogólnie ja nie żałuję, że słucham tego w audiobooku, a nie czytam gdzieś tam w książce, znaczy <laughs> nie czytam w papierze, bo po prostu no jest on dopracowany po prostu w najmniejszym stopniu. No tam jest wszystko dopracowane, także ja na waszym miejscu przesłuchałabym to nawet jeżeli czytaliście już książkę, bo naprawdę dodaje sam ten audiobook mega klimatu i mega daje się wczuć czytelnikowi w całą historię po prostu. O czym ta książka jest, bo też nie powiedziałam. Ta książka opowiada o losy kilkoro aktorów, którzy przyjeżdżają na plan zdjęciowy, mają nakręcić film właśnie Nocne Godziny. No i co? I oni znajdują się w zamczysku, tyle że kiedy po przyjeździe tam spotykają się od razu z reżyserką, co większość dziwi, no bo ogólnie rzadko kiedy tam gdzieś reżyser wychodzi do tych aktorów od razu, tylko najpierw się spotykają z kimś pośrednikiem jakimś, między tym reżyserem a nimi. Dla nich to jest dziwne. Po pierwsze zabiera im telefony ta reżyserka, mówi, że na przykład nie będą mieli bieżącej wody, że będą ogólnie, po pierwsze muszą w ogóle zwracać się do siebie tymi imionami z roli, w której grają. Nie mają scenariuszy, bo zostało powiedziane, że te scenariusze są out, po prostu nie będziemy z nich korzystać. Wszyscy są w takim dosyć szoku, oni ogólnie grają też rodzeństwo, więc mają też zakazane jakieś tam romanse między sobą, między innymi. Tak, na przykład też jedzą praktycznie <laughs> codziennie to samo, jakieś tam resztki czy coś. No ogólnie jest to mega dziwne. Na zamku zaczynają się też dziać dziwne rzeczy, bo na przykład w nocy coś stuka, coś puka, kogoś gdzieś tam widzą, jakieś oczy w obrazie się ruszają. Ogólnie no to jest też stare zamczysko, tam nie ma żadnego oczywiście ogrzewania ani nic takiego, muszą chodzić w jakichś starodawnych ciuchach typu te suknie takie czy coś. Ogólnie jest takie dosyć mega creepy wszystko. No i co? I tutaj no mamy tak, że oni mają tam różne jakby między sobą, no wiadomo, jakieś tam dzieją się między nimi jakieś rzeczy, ja tutaj nie będę za bardzo spoilerować, co to jest, no bo to po prostu jest właśnie cała frajda z tego czytania, kiedy dowiadujemy się po kolei tych rzeczy.
Ale w każdym razie oni są na przykład kręceni w jakichś takich randomowych momentach, o których oni nawet nie wiedzą, że są kręceni, tylko nagle wyskakuje gdzieś zza kamery ta reżyserka, która jest mega dziwna też i na przykład mówi cięcie, to było super, czy coś takiego. Między innymi na przykład muszą sobie groby wykopać, a później w nie wejść i jakby improwizować całą scenę, znaczy nie scenariusz, cały scenariusz po prostu improwizować. Oni ich nagrywają w takich momentach, gdzie oni nawet się tego nie spodziewają, że na przykład gościu siedzi i gra na fortepianie i nagle, tak nagle nikogo nie było w tym pokoju z nim, a on nagle zauważa mikrofon nad sobą, gdzie tego mikrofonu na 100% wcześniej tam nie było. Więc wszystko jest takie no bardzo creepy. W pewnym momencie oni są, wszyscy zachorowali, oni nie wiedzieli, co się z nimi dzieje, biegali po tym zamczysku, to zamczysko się zmieniało wtedy. No takie to jest mocno pokręcone, mocno dziwna historia, ale ja się mega dobrze przy tym bawię. Lepiej się na pewno bawię przy tym niż przy Muchomorach z cukru, bo mi ogólnie muchomory z cukru się nie podobały niestety. Ale tutaj naprawdę się mega dobrze bawię i to, no, to właśnie aspiruje na taką jedną z lepszych młodzieżówek tego roku. Także myślę, że dla fanów takich właśnie creepy, takich Dark Academia klimatów, coś w tym stylu, wiecie, stare zamczyska, ciemność, jakieś zjawy, duchy, coś, no myślę, że fani tego typu książek na pewno w tej książce się zakochają, bo jest naprawdę przepełniona właśnie takim klimatem, no takim grozy wręcz, więc myślę, że no na pewno trafi do wielu osób. No i co? I mam nadzieję, że zakończenie naprawdę mnie wciśnie w fotel, bo z tego, co gdzieś tam też czytałam, no to zakończenie rzeczywiście jest dosyć mocne. No zobaczymy, jak to będzie, bo ja ogólnie przeważnie jak czytam, że zakończenie jest mocne, to później się mocno na to nastawiam i nie zawsze właśnie no, książka spełnia moje właśnie oczekiwania w tym kierunku. Tak samo właśnie było ze Żniwem. Ale ogólnie co? No póki co bardzo jestem pozytywnie zaskoczona po muchomorach z cukru. Także zobaczymy, jak to będzie dalej. Jestem mega ciekawa po prostu, co tam się dalej wydarzy, bo no jest grubo, bo już jesteśmy w momencie, kiedy ta nasza reżyserka kazała tym głównym bohaterom pisać dzienniki. No i ona zaczyna czytać te dzienniki przy nich wszystkich i my poznajemy trochę ich wszystkich życie sprzed tego filmu, sprzed w ogóle tych nagrań. Więc to też jest mega ciekawe, bo każdy ma coś tam za swoimi uszami, więc zobaczymy.
Dobra, przychodzę do Was z szybkim update'em. Przesłuchałam sobie Nocne godziny Marty Bijan i <laughs> no i to zakończenie mi się nie podobało. Kompletnie mi się nie podobało. Ja tu nie będę mówiła, co tam się wydarzyło, no bo to byłby taki no całkowity spoiler praktycznie do powieści, ale no nie wiem, nie kupiło mnie to zakończenie, nie podobało mi się, nie było według mnie logiczne, nie było wytłumaczone. Za dużo było tam takiej tajemniczości, za dużo tego wszystkiego, czego my nie wiemy, a co chcielibyśmy wiedzieć. I no niestety ja jestem na nie i według mnie całą książkę to niestety popsuło i moja ocena automatycznie spadła, kiedy to się tak potoczyło, a nie inaczej. Także no niestety ja nie jestem fanką i mimo że ta książka na pewno była lepsza niż Muchomory w cukrze, no to ja niestety no nie kupuję tego. Także to będzie tyle na temat tego. No i przeczytałam sobie 100 stron Wilki się czają. <laughs> Ogólnie czemu tylko 100 stron, bo już mamy gdzieś godzinę chyba 20, ale po prostu w międzyczasie poszłam spać, <laughs> bo dzisiaj wstałam mega wcześnie. Więc tak, więc przeczytałam tylko sobie 100 stron i ogólnie jeszcze dzisiaj planuję doczytać tak z 50, myślę, tak na spokojnie i ten update odnośnie tych 50 stron jeszcze nagram dopiero jutro rano, tak myślę, na spokojnie, żeby dzisiaj gdzieś tam o drugiej w nocy tego nie musieć nagrywać. Więc tak, po tych 100 stronach co ja mogę powiedzieć? No, historia jest ogólnie taka nie dla każdego na pewno. No i co? No i ta historia opowiada historię dziewczyny, która jest taka bardzo przykładna, bardzo spokojna. No i pewnego dnia idzie właśnie na imprezę jakąś tam studencką, jakiś festiwal studencki. No i ona się budzi na polu golfowym, praktycznie naga i nic nie pamięta z poprzedniego dnia. No i ją odnajduje ogólnie przyjaciółka, a zanim ta przyjaciółka ją odnajdzie, no to taki pewien chłopak ją znalazł najpierw, odstraszył od niej jakichś trzech facetów, napisał do tej przyjaciółki jej, żeby przyszła ją znaleźć, tą Norę, naszą główną bohaterkę. I co? I ta przyjaciółka przychodzi, no i próbuje tą swoją, tą Norę właśnie, próbuje namówić do tego, żeby zgłosiła to gdzieś na policję, pojechała do szpitala, zbadała się, czy na pewno nikt jej tam nie wykorzystał na tym polu golfowym, a ta nasza główna bohaterka cały czas idzie w takie wyparcie całej tej nocy, mimo że ten chłopak, który ją znalazł i odgonił właśnie tych facetów, no to on ma nagranie tego zdarzenia ogólnie Jak właśnie tam on akurat się znalazł w tym miejscu. No i co? I mimo że nasza główna bohaterka, ta Nora, obejrzała to nagranie, no to cały czas próbuje to wyprzeć gdzieś z tej pamięci i kazała skasować to nagranie, nie chce się nigdzie tam jechać zbadać, ani nic takiego. Ta przyjaciółka dosyć mocno na to nalega. W międzyczasie ta przyjaciółka zaczyna mieć taki trochę romans z bratem tej naszej głównej bohaterki. No oczywiście ona to ukrywa teraz. No i co? I martwi się bardzo o tą naszą <laughs> właśnie główną bohaterkę, no bo ona się nie chce dać zbadać ani nic takiego. No i co ja mogę powiedzieć o tej książce na ten moment? Na pewno jest ona dosyć taka ciężka. Myślę, że im dalej w las, tym <laughs> będzie tylko gorzej, ale widać, że taka no, potrzebna powieść, bym powiedziała. Z tym, że no nie wiem, na razie w sensie jest to dobrze napisane pod względem tym, że ta Nora jako ofiara nie chce jakby w to brnąć, nie chce tego pamiętać, nie chce tego rozgrzebywać, nie chce, żeby wszyscy się o tym dowiedzieli. I to jest gdzieś do zrozumienia i to jest taka bohaterka, którą ciężko będzie polubić, bardzo ciężko będzie polubić, bo mnie już przez te 100 stron to trochę zaczęło irytować, ale też mam na uwadze to, że po prostu no, kiedy takie sytuacje się zdarzają, każdy inaczej reaguje i to jest normalne, że ona reaguje tak, a nie inaczej. Jednak tak jak mówię, no to jest taka bohaterka, która po prostu ma za zadanie irytować czytelnika. No i ja właśnie czuję się taka zirytowana, także zobaczymy, jak będzie dalej. Póki co dobrze napisana, z tym, że trochę mnie tutaj denerwuje to, że czasami są słowa źle napisane, ale to już raczej po stronie redakcji, tak mi się, no czy na pewno po stronie redakcji to leży. Są tutaj właśnie takie różne słowa poprzekręcane albo jakieś literki na koniec dodane, no ale już pomijając ten fakt. Jest dobrze ta książka napisana pod względem fabularnym i na pewno dosyć długo zapadnie mi w pamięci, chociażby przez to, jak ta bohaterka jest irytująca. Także no zobaczymy, jak to będzie dalej. Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu. Tak, dzisiaj przychodzę do Was od razu, no nie tak do końca z rana, bo już chyba jest gdzieś koło 12, 14, chyba koło 14. Także tak, przychodzę do Was z update'em. Wilki się czają, bo wczoraj doczytałam do chyba 160 strony, ale dzisiaj jeszcze chwilę sobie poczytałam i w sumie, nie, sorry, do 150 chyba. I jestem na 187 stronie. I co ja mogę o tej książce na ten moment powiedzieć? Tak to wygląda, czyli praktycznie, no, trochę brakuje do połowy. Co ja o tej książce mogę na ten moment powiedzieć? Nadal się dzieje cały czas praktycznie to samo. Ten przyjaciółka tej naszej głównej bohaterki próbuje ją namówić do tego, żeby zgłosiła się gdzieś z tą sprawą, która miała po prostu miejsce na tym polu golfowym. Próbują namówić, żeby porozmawiała ze swoim ojcem, ponieważ jej ojciec jest dyrektorem sportowym i on ma pieczę nad wszystkimi tymi organizacjami sportowymi w tym ich mieście. No i co? No i ona nie chce za bardzo się zgłosić do tego ojca, no bo ona w oczach tego ojca jest taką idealną córeczką, jeździ z nim na wszystkie mecze i tak dalej. No nie chce za bardzo stracić w tych jego oczach, mimo że wszyscy jej mówią, znaczy ta jej przyjaciółka, że no nie ma opcji, żeby straciła właśnie w jego oczach, że on powinien się tym zająć, że on na pewno wytropi tych gości, no bo ona doszła, co to są, skąd są ci goście, w sensie skąd oni są z pewnego bractwa, no i ona tutaj właśnie szybko w zasadzie doszli do tego, że właśnie to są jacyś faceci właśnie z tego bractwa. No i to jest na pewno jej ojciec ich gdzieś tam zna, pewnie mógłby ich rozpoznać. Ona nie chce właśnie do tego ojca iść z tym. Tutaj też wychodzą na jaw pewne rzeczy związane z jej ojcem, które jej brat powiedział jej, ale ja tutaj nie będę zdradzać, co to jest. No i co? No i tak, no i cały czas jest właśnie taka walka w zasadzie między tą przyjaciółką a tą naszą główną bohaterką, że ta przyjaciółka ciągle próbuje ją, w ogóle ta przyjaciółka to jest... Bardzo mi się podoba jej postać, bardzo mi się podoba to, jak ona jest przedstawiona i to, że ona tak bardzo walczy o tą swoją właśnie przyjaciółkę, o tą Norę. I w ogóle tutaj są takie czasami wstawki, że ona gdzieś tam w przyszłości walczyła też o inne osoby, ogólnie jest taką mocną feministką i mocno jakby próbuje wszystkich pchać w stronę tego, że no w stronę tego, że każdy powinien mieć swoje zdanie, każdy może się ubierać jak chce i tak dalej. No fajnie jest przedstawiona ta jej postać. No i nie wiem, zobaczymy, jak będzie dalej. Na razie mi się podoba, ale trochę mi brakuje czegoś takiego przełomowego tutaj. No na razie z tym ojcem coś tutaj się wydarzyło, ale tak na dobrą sprawę jest to praktycznie połowa książki i ciągle jest to samo, ciągle ta nasza główna bohaterka nie może się zdecydować, czy chce po tą pomoc iść, a w zasadzie nie chce po prostu po nią iść. Ta druga przyjaciółka ją, znaczy ta przyjaciółka ją namawia do tego i tak w kółko. I szczerze póki co mnie to trochę chyba nudzi, ale ogólnie fajnie mi się czyta tą książkę, bo ona jest napisana w taki sposób, że ma krótkie rozdziały przede wszystkim. Dużo jest tutaj dialogów, bardzo dużo. No i fajnie mi się ogólnie ją czyta, także no nie wiem, zobaczymy. Podejrzewam, że ją jutro skończę, ale co? Ale do ulubieńców raczej nie trafi. No i wczoraj sobie w audiobooku zaczęłam słuchać Witajcie w księgarni Huangdong. Nie wiem, jak się czyta tą nazwę, mimo że <laughs> słyszałam ją w audiobooku, to niestety ja nie mam pamięci do tych różnych takich azjatyckich nazw, imion i tak dalej, więc tutaj widzicie tą książkę. No i przesłuchałam sobie jej 1,5 godziny audiobooka. Audiobook ma chyba 10 godzin, 9, 10, coś takiego. I co? I na razie mi się podoba, To jest taka, widać, że to jest taka typowa azjatycka książka z taką dosyć powolną fabułą. Ta książka póki co, bo ja nie czytałam też opisu, więc Wam powiem po prostu póki co, dokąd dosłuchałam, o czym ona opowiada. Więc ona opowiada o księgarni <laughs> i głównie o właścicielce tej księgarni, która założyła tą księgarnię, bo po prostu kocha czytać książki. Tyle, że nie wzięła pod uwagę tego, że nie wystarczy kochać czytać książki, żeby prowadzić biznes związany z książkami. I na początku ta księgarnia no, praktycznie w ogóle na siebie nie zarabia. W końcu ta nasza główna bohaterka postanawia się wziąć za siebie i postanawia coś z tym zrobić, więc ona tam zakłada Instagrama dla tej księgarni, próbuje organizować różne jakieś autorskie spotkania i tak dalej. Zatrudnia też chłopaka, który kawę tam parzy, bo wcześniej ona się tym zajmowała, no ale jak już sobie narzuciła tej pracy tyle, żeby wypromować tą księgarnię, no to niestety nie miała czasu, żeby też tą kawę parzyć, więc zatrudnia tu też chłopaka pewnego, który tą kawę parzy. No i sobie tak w sumie rozmawiają o tych książkach <laughs> i rozmawiają sobie z różnymi ludźmi o tych książkach. Ta nasza główna bohaterka zaczyna się uczyć tego biznesu, że niekoniecznie to, co jej się podobało, to spodoba się też komuś innemu. No po prostu póki co jest to tak trochę opowiedziane, jak stworzyć biznes księgarski. Mam takie trochę wrażenie. No nie wiem, zobaczymy, jak będzie dalej. Na razie mi się podoba, ale czegoś mi w niej brakuje. No ale ja dopiero przesłałam 1,5 godziny audiobooka, więc też no to jest dopiero ułamek tak naprawdę książki, więc zobaczymy, jak to dalej będzie. Więc tak, więc to już by było wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Napiszcie mi w komentarzu może, czy czytaliście którąś z tych książek, albo słuchaliście w audiobooku, który ja tutaj Wam przedstawiłam, bo tych książek w sumie było łącznie 4. Więc tak, i co? I dziękuję Wam za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Cześć!